Że w tej wspólnocie eucharystycznej uwielbiliśmy błogosławionego Stefana Kardynała, świętego Jana Pawła. Uwielbiliśmy w ten sposób, powierzając nasze ludzkie sprawy, całe Stowarzyszenie Civitas Christiana, tym błogosławionym świętym patronom. Po błogosławieństwie wszystkich zapraszam pod pomnik papieża Jana Pawła II, świętego papieża Polaka, gdzie złożymy kwiaty. Będzie tam oczywiście orkiestra też naszej kopalni, nie tylko, zdaje się, że zespołem Kloszówek też. Także wszystkich zapraszamy, a potem dalsza część, tam w miarę możliwości sesji papieskiej w Katolickim Stowarzyszeniu Civitas Christiana. Niech Bóg bogaty w miłosierdzie napełnia nas swoim błogosławieństwem, a wstawiennictwo świętych patronów niech nam towarzyszy. Odmówmy jeszcze modlitwę za wstawiennictwem błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Wszechmogący Boże, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, dobrego i mężnego pasterza, który całkowicie zaufał Twojej miłości. Synowskim oddaniem zawierzył Maryi siebie, Kościół i Ojczyznę, dając wzór wierności i pokornej służby człowiekowi. Miłosierny Ojcze, za przyczyną błogosławionego kardynała Stefana prosimy Cię, umocnij naszą wiarę, abyśmy całym życiem miłowali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, i wierni Ewangelii służyli Chrystusowi w każdym człowieku. Spraw, byśmy z pomocą Maryi Matki Chrystusowej pokonywali wszystkie kryzysy i przeciwności. Błogosław Ojczyźnie, broń nas od niewiary, nienawiści i wojny. Ogarnij Kościół i cały świat swoim wielkim miłosierdziem. Dobry Boże, udziel mi za wstawiennictwem błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego łaski. Każdy z nas pomyśli, o jaką łaskę chce prosić. O kto Cię teraz z ufnością proszę? Błogosławiony Stefanie Kardynale Wyszyński, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święta Kingo, módl się za nami. Święta Barbaro, módl się za nami. Święty Andrzeju Apostole, módl się za nami. Niech nam towarzyszy moc Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać ten dar, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław Piotra Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.